Takie krótkie nawiązanie do wczorajszej jeszcze katechezy. Zakończyłem ją takim zdaniem, że żeby wejść na szczyt, trzeba iść pod górę. I tak sobie pomyślałem, że może takim owocem tej wczorajszej katechezy może takie być myślenie, czy jednak rzeczywiście warto te, tak Panu Bogu mówić, czy jednak nie wybrać tej opcji, żeby było miło i ciepło, czyli być chrześcijaninem, katolikiem takim tradycyjnym. Zostałem ochrzczony, przychodzę co niedziela do kościoła. Po co tak naprawdę mi większe zaangażowanie, po co mi wspólnota? Bo ciągle od czegoś ode mnie wymagają, czegoś więcej. A może wystarczy tak spokojnie, przecież ci ludzie przecież pewnie też się zbawią, jeżeli ufają i wierzą. Moi drodzy, pewnie, że nie jest łatwo mówić Panu Bogu tak i jest taka pokusa, żeby żyć takim życiem wygodnym. Ale to mówienie Panu Bogu tak, to też właściwe rozumienie tego. To jest zaproszenie, żeby Bóg był z nami nie tylko przez moment, ale w każdej chwili naszego życia. Moi drodzy, i to jest ta świadomość tego celu, który Bóg nam wyznaczył na samym końcu. To, co wczoraj wam mówiłem, co anioł przedstawił Maryi, Chrystusa, który będzie wywyższony, który będzie panował. On jej pokazał ten obraz, który jest teraz Chrystusa Pana. Nie pokazał jej drogi dojścia do tego. Może Maryja w sercu rozważała to i widziała. Była przecież pełna Ducha Świętego, pełna łaski. Ale nie zaburzyło to jej zaufania Panu Bogu. I mówię to w podwójnym kontekście, moi drodzy. Pierwszym, byśmy tak surowo nie oceniali naszej drogi życia, nawet naszych porażek, trudności, które na tej drodze się pojawiają, z naszej winy, wynikające z naszych grzechów i słabości, czy ze słabości grzechów tych, którzy są wokół nas. Bo być może to jest nasza droga, która ma nas doprowadzić na szczyt. Jeżeli z niej nie rezygnujemy, jeżeli nie poddajemy się, jeżeli cierpienie, które przeżywamy, łączymy z cierpieniem Chrystusa, bo tylko wtedy ono ma sens. To jest pierwsza myśl, jeszcze taka uzupełniająca, a druga, moi drodzy, też taka świadomość, że y, musimy tutaj przez życie tak iść i po to właśnie mamy bo mówić Panu Bogu tak, żeby rzeczywiście dojść na szczyt. Bo pytanie, jaki sobie cel stawiamy?
I trochę patrząc na współczesne zachowanie ludzi, niestety pewnie i trochę nas samych, to trochę tak jakbyśmy zapominali to, co święty Paweł mówi, że nasza ojczyzna jest w niebie. Że trochę za mocno się jakby troszczymy o te sprawy tutaj ziemskie. Trzeba się o nie troszczyć. To, co wczoraj mówiłem, moi drodzy, nie ma nic złego w tych subtelnych naszych oczekiwaniach, które mamy względem Pana Boga. Żeby było życie rodzinne poukładane. Co jest złego w tym, że rodzice chcą dobra dla swoich dzieci? Nie ma w tym nic złego, ale nie możemy zapomnieć, moi drodzy, o tym, co powinno być najważniejsze. I przepraszam, może to takie uogólnienie zbyt duże, ale zobaczcie. Posyłamy dzieci na przykład na korepetycje, żeby angielskiego się nauczyli, żeby matematykę lepiej zdali. No i znów, czy to coś złego? A niektórzy rodzice, jak się zaczyna przygotowanie do bierzmowania, to mówią, czego Kościół od nich wymaga. Tak, tyle muszą tych spotkań odbyć, żeby, żeby przyjąć ten sakrament. Po co to wszystko? Ja tak sobie pomyślałem, a kto z rodziców wysłał dziecko na korepetycję z religii, żeby się dokształciło? Ktoś powie śmieszne rzeczy. Może i tak, ale to chodzi tylko o przykład. Natomiast bardziej mi chodzi o myśl, czy my, troszcząc się na przykład o dobro dla dzieci, ten najważniejszy cel stawiamy, żeby ono się zbawiło. Żeby miało dobrą pracę, żeby się wykształciło. To są ważne rzeczy. To, co mówiłem też wczoraj, żeby miało lżej trochę w życiu niż my, tak? Rodzice tak często mówią, żebyś miał trochę lepiej niż my. To nie są złe rzeczy, moi drodzy, ale nie możemy zapomnieć o tym celu najważniejszym, czyli o dojściu do zbawienia. Taka powinna być troska rodziców. Tak przygotować, zresztą z siebie też, tak? W tym kierunku ma to wszystko iść, moi drodzy. I właśnie tego nas uczy Maryja i temu ma służyć te nasze mówienie tak. W tej konkretnej sytuacji życiowej, w której jesteśmy, każdy z nas. Moi drodzy, teraz yy, tak się zastanawiałem, czy tą myślą się dzielić z wami, ale jakoś tak mnie nurtuje, żeby powiedzieć. Bo ja mam świadomość, że jako ksiądz to mi to jest łatwo mówić do was, do wspólnoty, bo łatwo jest stawiać wymagania. Ale wczoraj sobie jeszcze poszedłem po adoracji do parku, trochę tam jeszcze się pomodlić, różaniec odmówić, tak nachodzonego mi łatwiej. No i spotkałem takich młodych ludzi, trochę przeklinali, tam szli sobie, nie, nie zaczepiali mnie. Ale taka pierwsza myśl, kurczę, byś coś im powiedział o Chrystusie.
Nie? Do tych tutaj, którzy w kościele siedzieli, tak mówiłem odważnie, trzeba mówić tak, że trzeba wyjść z tego miejsca ciepłego, z tych miejsc dobrych takich, nie? W kościele to ci łatwo jest mówić, tak powinniście żyć, tak trzeba robić, a weź się odezwij do nich. Niestety nie odezwałem się, przepraszam. Widocznie właśnie te miło i ciepło zwyciężyło. Potem kółko zrobiłem, siedział taki pan w ławce, sam siedział już. No, prościej, tak? Tak sobie pomyślałem, bym go zaczepił, nie wiem, nawet takie, to się najwyżej skasuje, nie? Czy ma papierosa, chociaż nie palę, ale tak, żeby zaczepić, zagaić, bo siedział trochę taki smutny. Ale też tego nie zrobiłem. Sobie tak pomyślałem potem, kurczę, czy źle, czy nie odczyta, czy to było natchnienie właśnie Boże, tak? Czy Pan Bóg tego ode mnie chciał? Bo może taka zwykła rozmowa z, tak sprawiłaby coś, że, że w tej osobie może by coś drgnęło. Nie wiem, ci młodzi może by mnie wyśmieli, za, zaczepili, ale może w którymś by tam te ziarno jakieś yy, zostało. Więc mówię to też po to, moi drodzy, żebyśmy mieli świadomość, że, że to naprawdę nie są łatwe rzeczy. Mam tego świadomość i, i sam jakby tego doświadczyłem. I, i, i dlatego tym bardziej musimy patrzeć na Maryję, patrzeć na jej zachowanie. Dlatego jest dla nas tak niezwykła, bo ona wiedziała, jak się zachować w każdej sytuacji. Dlatego dzisiaj w tej drugiej konferencji też chciałbym przyjrzeć się Maryi i postawiłem takie pytanie, co mnie w niej zachwyca? Co mnie zachwyca w Maryi? Myślę, że my dużo już wiemy na temat Maryi. Znamy modlitwy maryjne, piękne pieśni. Myślę, że bez problemu też, gdybym kazał wam wymienić kilka świąt maryjnych, też byście sobie z tym poradzili. Znamy objawienia maryjne. Myślę, że też spokojnie byśmy sobie poradzili, żeby wymienić kilka takich cech, które charakteryzują Maryję, które możemy naśladować. Myślę, że też dobrze znamy fragmenty z Biblii mówiące o Maryi, chociażby właśnie ten o zwiastowaniu, nawiedzeniu, narodzeniu, czy dwunastoletni Jezus w Jerozolimie, czy wesele w Kanie Galilejskiej, czy w końcu Golgota, Maryja pod krzyżem. Myślę, że nie mamy z tym problemu, aczkolwiek specjalnie trochę te pewne rzeczy wymieniłem, bo jak uczę w szkole ósme klasy, to czasami takie oczywiste rzeczy, gdzie mi się wydaje, że już to powinni wiedzieć, czasami z takimi rzeczami jest problem, więc, więc ale ja myślę, że, że my wiemy, a jeżeli ktoś nie wie, to jest okazja, żeby się trochę też podszkolić jeszcze.
Ale tak zadałem sobie pytanie, a czego moglibyście nie wiedzieć, żeby jednak coś wnieść tutaj w tą konferencję? No i myślę, że, że tutaj trochę was to zaciekawi, aczkolwiek to nie są takie rzeczy, które musimy na pamięć się nauczyć, ale tak dla takiej kultury wiedzy przynajmniej dobrze usłyszeć o tym. Są dogmaty maryjne, czy je znacie? No właśnie, więc są cztery dogmaty. Dogmat to jest prawda wiary, która jest nam dana do wierzenia, które bezpośrednio dotyczą Maryi. Pierwszy dogmat to o Maryi Bożej Rodzicielce. Ten dogmat został ogłoszony w Kościele na Soborze w Efezie w czterysta trzydziestym pierwszym roku. Bożej Rodzicielce, czyli Maryja jest matką Chrystusa, który jest Bogiem, Synem Bożym, który stał się człowiekiem. Czyli ten y, sobór potwierdził właśnie to prawdę, że Maryja jest rodzicielką Boga. Dalej drugi dogmat o Maryi zawsze dziewicy. To ustalił Synod Laterański w sześćset czterdziestym dziewiątym roku. Moi drodzy, to potwierdza prawdę, że Maryja jest dziewicą. To przekracza ludzkie rozumienie, bo człowiek tak i biologia mówi, skoro urodziła dziecko, to już nie powinna być dziewica, ale to jest właśnie działanie Pana Boga, więc Kościół to też daje jako dogmat wiary, czyli coś, co nie musimy koniecznie rozumieć, ale mamy to przyjąć i wierzyć. Dalej o niepokalanym poczęciu. Ten dogmat usta- został ogłoszony przez papieża Piusa dziewiątego w tysiąc osiemset pięćdziesiątym czwartym roku. Myślę, że domyślamy się, że to było też związane z objawieniami w Lourdes. Niepokalane poczęcie, czyli Maryja rodzi się bez grzechu pierworodnego. I czwarty dogmat maryjny o wniebowzięciu. Ten dogmat najpóźniej został ogłoszony w Kościele przez Piusa, papieża Piusa dwunastego w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku. Chociaż w tradycji Kościoła ta prawda gdzieś funkcjonowała od samego początku. Ten dogmat nie stwierdza nam dokładnie, czy Maryja umarła, czy jak jest w teologii wschodniej zasnęła, ale mówimy, że z duszą i ciałem została wzięta do nieba. Tak w skrócie można rozumieć właśnie ten dogmat wiary.
Moi drodzy, tak jak wspomniałem, nie mówię tego, żebyśmy uczyli się tego na pamięć, ale żebyśmy przynajmniej wiedzieli, że Maryja ma bardzo mocną pozycję w Kościele i dogmat, czyli prawda wiary, którą mamy przyjąć, czyli pewne prawdy, które dotyczą jej, jej życia, które są, myślę, że też dla nas ważne. I teraz wracam do pytania, co mnie zachwyca w Maryi. Można też zadać pytanie takie, skąd Maryja czerpała siłę do wypełnienia tych zadań, które Bóg jej przeznaczył. Czy było jej to dane z góry, czy to też może jej wysiłek? Przed chwilą mówiłem, że urodziła się bez grzechu pierworodnego, więc nie miała takiej skłonności do zła jak my. Ale tutaj wystarczy, moi drodzy, że wrócimy do Księgi Rodzaju, do początku, do Adama i Ewy. I też widzimy, że Adam i Ewa to byli pierwsi ludzie, którzy nie mieli grzechu pierworodnego. Grzech się pojawił później. Więc to od razu nam daje możliwość porównania. Czy Maryja miała łatwo, czy to, żeby urodziła się bez grzechu pierworodnego, dawało jej taką przewagę, że nie mogła ulec złu. Skoro Adam i Ewa ulegli, a przecież też nie, by, nie mieli grzechu pierworodnego, to znaczy, że Maryja też mogła. Dlaczego jej się udało? No właśnie, bo to jest podkreślenie jej wielkiej wiary, zaufania i tego, że ona nie uległa właśnie podszeptom z szatana, pokusom, które, które gdzieś na pewno też przeżywała. W fragmencie, który mówi nam o zwiastowaniu, anioł mówi do Maryi: nie bój się, Maryjo, znalazłaś łaskę u Pana, jesteś pełna łaski. I w tym, który dzisiaj słyszeliśmy w adoracji, fragmencie nawiedzenia świętej Elżbiety, Elżbieta mówi: błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła. I na tych teraz dwóch słowach chciałbym się skupić, na uwierzyłaś i pełna łaski. Moi drodzy, wiara i zawierzenie, zaufanie jest bardzo ważna w życiu każdego z nas. Chcę tutaj przywołać teraz dwie sceny biblijne, które myślę, że dobrze kojarzymy też. Pierwsza to burza na jeziorze. Jezus śpi w łodzi, rozpętała się burza, apostołowie są przerażeni. W końcu burzo, budzą Jezusa. Panie, nic cię to nie obchodzi, że giniemy. I w końcu Jezus robi porządek, ale do uczniów zwraca się: dlaczego jesteście takimi tchórzami, ludzie małej wiary? Dlaczego jesteście tak bojaźliwi?
Papież Franciszek do tego fragmentu nawiązał, gdy rozpoczynała się też pandemia i też mocno podkreślał, jak ważne jest to, byśmy w takich momentach burzy nie tracili zaufania, że Jezus jest w łodzi. Czasami jest taka pokusa, że On śpi, czyli jest obojętny, ale On jest. I w tym momencie, w którym trzeba, On ucisza burzę. Dlaczego zwątpiliście, ludzie małej wiary? I drugi fragment, też myślę, że dobrze kojarzymy. Jezus, który chodzi po jeziorze. Jezus, który przychodzi do apostołów, którzy są już w łodzi na jeziorze. Piotr, który widzi, że to już Jezus, tak rozpoznali, że to Jezus, mówi: Panie, jeżeli to Ty, to pozwól mi przyjść do siebie. I rzeczywiście wychodzi z łodzi, idzie, ale w którymś momencie wpada do wody. Zdążył jeszcze krzyknąć: Jezu, ratuj. Jezus go wyciąga, ale też mówi do, niemu, do niego: czemu zwątpiłeś, człowieku małej wiary? I teraz w kontekście tych dwóch fragmentów stawiam pytanie. Czy jest możliwe chodzenie po wodzie? Nasze życie w pewnych okresach to jest właśnie takie chodzenie po wodzie. Moi drodzy, jakie, jak to jest możliwe? Kiedy to jest możliwe? Kiedy Piotr patrzył na Jezusa i nie zastanawiał się nad sobą, nad tym, że jest to niemożliwe, to szedł. Ale kiedy uruchomił myślenie, myślenie jest potrzebne, ale w tym przypadku to myślenie mu nie pomogło, bo zaczął myśleć po ludzku. Bo zaczął sobie uświadamiać, co on robi. Przecież to jest niemożliwe. I wtedy zaczął tonąć. Moi drodzy, i właśnie tego nas uczy Maryja. Patrzeć na Jezusa i nie zastanawiać się nad sobą. Ktoś może powie, jej było łatwiej, bo powiedziała Bogu rzeczywiście tak, ale Pan Bóg też dawał jej znaki. No, przyszedł anioł, kiedy trzeba, Bóg interweniował, kiedy z Józefem się nie układało, no to Bóg wysłał anioła, żeby mu wyjaśnić pewne rzeczy. Wybrana przez Boga, więc otoczona też może takim płaszczem działania Pana Boga.
Moi drodzy, ale to nie jest tak, że Bóg nam dzisiaj też znaków nie daje, że nie pokazuje nam chociażby właśnie swojej obecności. Tym znakiem jest Najświętszy Sakrament. Kiedy zaczynamy wątpić w to, to pojawiają się cuda eucharystyczne. Konkretny bardzo znak potwierdzany przez naukę, nie da się tego wytłumaczyć. Pytanie tylko, czy to przyjmuje. Takim konkretnym znakiem, moi drodzy, było chociażby też objawienie maryjne w Guadalupe. Guadalupe. Za krótko je wam omówić, bo y, też pokazuje właśnie, w jaki sposób Pan Bóg działa i posługuje się Maryją. To objawienie miało miejsce dziewiątego grudnia tysiąc pięćset trzydziestego pierwszego roku. Prosty, biedny mężczyzna Juan Diego, Indianin, który nawraca się, przyjmuje chrześcijaństwo, biegnie, by zdążyć na mszę świętą. W trakcie drogi spotyka Maryję, która mówi mu, że w tym miejscu, w którym się spotkali, chce, żeby został wybudowany kościół. Dostaje misję, żeby powiedzieć o tym biskupowi. Oczywiście procedura jest taka, że musi zgłosić się tam na, na spotkanie. Biskup go przyjmuje, wysłuchuje, ale nie daje wiary. Więc Juan Diego wraca, jest smutny. Maryja mówi że mu, żeby się nie poddawał, żeby poszedł następnym razem, więc idzie. Już trochę trudniej mu się dostać, bo już go trochę znają, ale mimo wszystko gdzieś tam dociera do biskupa, znów mu mówi. Biskup dalej nie daje wiary, ale tym razem mówi, jeżeli to rzeczywiście Maryja, to niech da mi konkretny znak. I ten znak rzeczywiście się pojawia, bo Maryja każe mu iść na wzgórze, mimo że jest zima, tam na tym wzgórzu ros-, rosną piękne róże kastylijskie i on zdejmuje swoją tilma, to było jego takie indiańskie nakrycie, te róże w to tilmę włożył i miał właśnie to za-, zanieść do biskupa. I moi drodzy, już tak krótko, nie wchodząc w szczegóły, kiedy zaniósł te róże, one na tej tilmie spowodowały, że pojawił się wizerunek, który myślę, że większość z nas kojarzy, właśnie ten obraz Matki Boskiej Gwadalupskiej. I co jest znów niezwykłego? Ta tilma według takich ludzkich wskazań powinna po dziesięciu do dwudziestu latach już się rozpaść, bo taki materiał był i, i tak powinno z czasem się stać. Ponad czterysta sześćdziesiąt lat już istnieje. Dalej zostały, jak zazwyczaj w takich kwestiach związanych z wiarą i takimi znakami niezwykłymi, poddane badaniu ten obraz, więc żaden z naukowców nie mógł zgłębić tajemnicy barw, które tam właśnie na tym obrazie są.
I to są fakty, moi drodzy. I teraz, znając te fakty, mogę albo je przyjąć, albo dalej żyć w takim zawieszeniu, no tak, ale to było gdzieś tam, może mnie Pan Bóg powinien taki znak dać. Mnie osobiście. Moi drodzy, może kiedyś komuś Pan da taki znak. Wiemy, że Pan Bóg nie ogranicza swojej łaski, ale zawsze przychodzi tam, gdzie jest to niezbędne. Nam powinny wystarczyć te znaki, które, które już mamy. I jeszcze jeden przykład, taki króciutki już, ale chyba najmocniejszy. Tak samo, moi drodzy, z wiarą, czy w życie wieczne, czy w ogóle właśnie pielęgnując wiarę, czego nam potrzeba. Ktoś powie, no gdyby na przykład ktoś zmarły przyszedł, opowiedział, że tam rzeczywiście jest niebo, że jest pięknie, że trzeba się o nie starać, ale jest też piekło i tam jest cierpienie, więc róbcie wszystko, żeby tam nie, do, nie, nie pójść, no to byśmy powiedzieli, no to tak, wtedy, wtedy bym uwierzył i wtedy bym zmienił swoje życie. A jaki jeszcze większy znak mógł dać Pan Jezus, jak nie swoje zmartwychwstanie? To właśnie On tego dokonał, czego oczekujemy. Umarł i zmartwychwstał. I On mówi nam o Królestwie Niebieskim, ale mówi też, tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Jakiego znaku jeszcze potrzeba, by uwierzyć? Więc, moi drodzy, my czasami, tak my mówię ogólnie, e, potrzebujemy jakichś nadzwyczajnych znaków, cudów i wtedy myślimy, łatwiej by było nam uwierzyć. Nie. Pan Bóg nam dał wystarczających znaków i ciągle nam je daje e, przez różne wydarzenia nadzwyczajne. One są. Natomiast czy my mamy taką postawę jak Maryja? Właśnie ona tego nam uczy. Ona nie potrzebowała tych znaków, żeby do końca uwierzyć Panu Bogu, pójść za tym, czego, czego On od niej oczekiwał, czego e, jakby chciał, żeby, żeby wypełniła swoim życiem. Moi drodzy, wracając do tego objawienia w Guadalupe, ten obraz, który, który tam powstał, został przetłumaczony też i napis jako te słowo Guadalupe, miejsce jako zdeptany kamienny wąż. Na pewno mamy skojarzenie z tym wężem z Księgi Rodzaju jako symbol szatana, ale też w tamtych stronach, te objawienie miało miejsce w Meksyku, to było nawiązanie też do wierzeń Azteków, którzy w tamtym rejonie żyli, i do ofiar z ludzi, którzy właśnie składali takiemu no, bóstwu, które wtedy czcili, właśnie takiemu wężowi. Więc to jest też takie symboliczne pokazanie Że Maryja depcze głowę węża. I z tych opisów, które, które są dostępne, dowiadujemy się, że po tym właśnie objawieniu, po tym jak biskup jest rzeczywiście uznał, nastąpił taki szybki rozwój chrześcijaństwa. I to w kontekście też, znów zobaczcie, jak Pan Bóg ciekawie działa. Bo kto historią się trochę interesuje, to wie, że w tysiąc pięćset siedemnastym roku wystąpienie Lutra. Więc Kościół katolicki dzieli się na te kościoły protestanckie. Luter, Kalwin, potem za chwilę jeszcze anglikanizm. Więc z jednej strony tu Kościół na zachodzie traci swoich wiernych, yy, przechodzą na, właśnie na, na, te, yy, na tą religię protestancką, a tam właśnie w Meksyku, w Ameryce chrześcijaństwo zaczyna się rozwijać. W przeciągu kilku lat dziewięć milionów yy, nowych yy, wyznawców Chrystusa. Więc to pokazuje też, jak, jak Pan Bóg nieustannie działa, jeżeli ufamy Mu i wierzymy. I też w dzisiejszych czasach, moi drodzy, w Zachodzie, w Polsce już też zaczynamy tego doświadczać. Mówimy o pewnym kryzysie powołań, coraz mniej księży, seminarzystów w seminarium, w zakonach i tak dalej. Ale na przykład w Korei, Korei Północnej, w Afryce można powiedzieć, że chrześcijaństwo rozwija się, mimo że nie mają takich możliwości. Nie wiem, czy Koreę właściwie wymieniłem, bo to, ale to najwyżej zweryfikujesz. Więc w krajach azjatyckich tam. Więc Pan Bóg, moi drodzy, daje, daje zawsze tyle, ile trzeba. I właśnie o tym wiedziała Maryja i dlatego tak ważne jest, żeby ufać jej i tak jak ona być wiernym Panu Bogu. Mówić Mu tak, nawet jeżeli te tak właśnie wiąże się z takim kroczeniem pod górę. Chcę jeszcze zwrócić uwagę na ten fakt, który opisany jest w zwiastowaniu. Gabriel mówi jej, że została osłonięta mocą Bożą. Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię. I tu mamy też takie nawiązanie do narodu wybranego, do Arki, która została osłonięta mocą Bożą. I dlatego Maryja jest nazywana Arką Nowego Przymierza. A święta Katarzyna ze Sieny, też komentując wczorajszą uroczystość zwiastowania Pańskiego i rolę Maryi, mówi, że takie piękne zdanie, które chcę, żebyśmy też usłyszeli, że Bóg zapukał do drzwi Twojej woli, o Maryjo. Wieczny Bóg, i gdybyś nie chciała ich otworzyć, Bóg nie wcieliłby się w Ciebie.
Niezwykła refleksja i rzeczywiście dająca do myślenia i pokazująca, jak naprawdę wielką rolę odegrała Maryja i jej tak powiedziane Bogu. Zapukał do Twoich drzwi, do Twojej woli, wieczny Bóg, i gdybyś nie chciała ich otworzyć, Bóg by nie wcielił się w Ciebie. Oczywiście Pan Bóg pewnie by znalazł inną drogę, żeby, żeby zbawić ludzi, ale właśnie podkreślenie, jak ważna była to decyzja Maryi, jak podkreślenie, ważne jest podkreślenie właśnie tej wolności, którą Bóg daje. Maryja nie była przymuszona, to, to jej tak było rzeczywiście wynikające z jej świadomej decyzji, z jej wyboru. Dlatego, moi drodzy, musimy mieć też świadomość, że Bóg nie zbawi też nas bez naszej woli, bez powiedzenia Mu tak. Więc dlaczego mamy mówić tak jak Maryja? Bo chcemy być zbawieni. Amen.